Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jesteśmy już po premierze dodatku platynowego do Farming Simulator 22 i wreszcie możemy sprawdzać, jak to tutaj w ogóle wszystko wygląda, jak się prezentuje ten dodatek. Oczywiście przed premierą takiego dodatku jest dosyć taka duża nawała medialna, dosyć dużo jest informacji o tym, jak ten dodatek będzie fajny. To jest naturalne, przed każdym dodatkiem jest dosyć dużo się mówi o tych dodatkach, jakie tam fajne będą rzeczy i tak dalej, a szczególnie przed dodatkiem platynowym, tak więc jest dosyć dużo rzeczy, które chciałem tutaj skonfrontować z rzeczywistością w momencie, kiedy już sobie gramy na tym dodatku. Tak więc pierwszą rzeczą jest tworzenie kałuż. Oczywiście Giants zapowiedział taką mechanikę, bo przecież nie wymyśliłbym sobie. Zapowiedział ją w bardzo lakoniczny sposób, jednym zdaniem, no i troszeczkę jedno ujęcie na trailerze, jeszcze jedno zdjęcie. Tak więc według Giants w okresie deszczowym będą się tworzyły kałuże, ale często jest coś takiego, że Giants mówi o jakiejś tam nowej mechanice, my w jakiś sposób to zrozumiemy, dodatkowo jeszcze dorzucimy sobie jeszcze kilka rzeczy, bo chcielibyśmy, żeby to jeszcze lepiej wyglądało i później możemy się rozczarować. Jeżeli chodzi o mechanikę tworzenia kałuży, no to jest dokładnie powiedziane tak, że w okresie deszczowym będą się tworzyły małe kałuże. Stoję sobie tutaj w tym miejscu, co prawda nie mam parasolki i rzeczywiście jak się popatrzę w niebo, no to nie wygląda, że za chwilę będzie padał deszcz, ale o godzinie 12 tutaj powinien rozpocząć, o właśnie, nawet wcześniej, troszeczkę się <laughs> zdziwiłem, że wcześniej zaczęło to padać. No i rzeczywiście zobaczcie, tworzy się kałuża. Deszcz, no taki standardowy, znikąd, ale pada. Natomiast co istotne, rzeczywiście stworzyła się kałuża. Mało tego, tutaj widzimy ubytki też w asfalcie również, bo tutaj dosyć ciekawie tutaj takie rzeczy się zadziały, że tutaj troszeczkę tego też asfaltu brakuje, w związku z tym ta woda tutaj się zatrzymała. Troszeczkę miałem wyobrażenie, o właśnie, chciałem tutaj, żeby się odbiło słońce, bo takie jest to taki silny kolor. Nie wiem, dlaczego tak to wygląda. Szkoda, bo fajnie by było, gdyby była ta powierzchnia tej kałuży wyglądała tak, jak na przykład malowanie na niektórych mapach można sobie po prostu pomalować te kałuże. Zresztą zaraz zobaczymy, czy tutaj w ogóle nie ma takiego malowania. To by było dosyć ciekawe. Weźmiemy sobie w budowie i sprawdzimy, czy mamy w ogóle coś takiego jak malowanie kałużami. O, widzę, że tutaj nie, chyba niekoniecznie, bo tutaj już się skończyło. Dobra, ale na to standardowe.
rozwiązania. Natomiast na mapach modowalnych mamy taką fajną teksturkę kałuży i tamta jest naprawdę rewelacyjna w porównaniu do tego, co tutaj obserwujemy. Jest to taka sina, jakaś tekstura i tak dalej. Widać, że są tutaj jakieś animacje w tego typu, że tworzą się tutaj kręgi na tej kałuży, ale jest to zapętlone. No i tak jak mówiłem, ubytki w oasfaltowaniu są tutaj widoczne. Z tego, co mi się wydaje, to takie kałuże są tutaj na stałe, bo wiem, o właśnie tutaj w tym miejscu też mogę się spodziewać, bo pierwszy raz zauważyłem taką kałużę właśnie w tym miejscu. I one tak jak gdyby automatycznie wyskakują w momencie, kiedy zaczyna deszcz padać. No jak widzicie, pogoda niekoniecznie taka barowa, w tym sensie, że deszcz powinien mocno padać. No ale tworzą się <laughs> kałuże, tak więc pod tym względem rzeczywiście nie można tutaj nic powiedzieć, że Giants coś tutaj przekręcił, no ale pozostałe elementy nie za bardzo tutaj współgrają. Dodatkowo, tak jak często sobie gdzieś przeczytamy jakąś informację, no to później dodamy sobie jeszcze ileś tam rzeczy, no i później efekt jest taki, że z tej kałuży to my tutaj zrobimy nie wiadomo jaką realistyczną pogodę i tak dalej. Tak więc chciałem sprawdzić, jak wygląda. Po pierwsze, chciałem sprawdzić, czy te kałuże się tworzą na przykład na tych fajnych, leśnych drogach. To nie. Szkoda. A tutaj fajna jest taka teksturka. Miałem taką nadzieję, że będą się tworzyły gdzieś tutaj. Może gdzieś są jednak takie stałe miejsca, bo mam takie wrażenie, że te kałuże mają taki tymczasowy charakter stały. To znaczy, że na asfalcie zawsze w tym samym miejscu się pojawiają. Tyle tylko, że musi padać deszcz. Dobra, tak więc tutaj na polnych drogach nie za bardzo widzę, żeby była taka sytuacja. Chciałem jeszcze sprawdzić, jak zachowuje się staw. W tym sensie, czy na stawie mamy jakieś animacje ciekawego? Niestety, nic tutaj nie widzę. No i tak jak wiele osób mówiło, a to fajnie będzie na stawie, będziemy łowili kiedy będziemy łowili ryby, to będzie się ten staw zmieniał. Staw się zmienił oczywiście, pod tym względem, że wygląda ładniej, ale to jest inna rzecz, o której być może w przyszłości sobie porozmawiamy. No i tutaj rzeczywiście ta woda, o tutaj ta woda robi różnicę, natomiast ta, która pada, no to jest troszeczkę taki standard farmingowy, że pada nie wiadomo skąd. No teraz już się robi trochę ciekawiej, jak przyspieszę ten czas, to być może nawet będą takie chmury, które dadzą jak gdyby, no, powód, żeby ten deszcz padał. No niekoniecznie, niekoniecznie. Dobra, tak więc jak widzicie, na polnych drogach za bardzo chyba się to nie tworzy. Nie tworzą się te kałuże. Na jeziorkach czy też na stawach nie widać tutaj dużej różnicy. Przejdźmy może nad, niekoniecznie morze, bo tutaj to nie jest morze, to jest rzeka. Taka duża rzeka. No ja sobie tutaj jeszcze wylądowałem w takim miejscu, że będzie rzeka dookoła, tak więc Sprawdzimy sobie, jak to wygląda. Widać, że tutaj w pojeździe pojazd prawidłowo zadziałał. W tym sensie, że o, włączyły się tutaj wycieraczki. Natomiast jak tutaj wygląda sytuacja na tej rzece? No, wygląda tak dosyć spokojnie. Tak więc ja tutaj już czytałem jakieś opinie, że tutaj będą się działy nie wiadomo jakie rzeczy i jak będzie to fajnie wyglądało, ale prawda jest taka, Giants powiedział tylko, że będą się tworzyły kałuże. Będą się tworzyły kałuże, owszem, one się tworzą, tak więc jak gdyby wszystko jest ok, a wszystkie rzeczy, które sobie tam później dopowiedzieliśmy sobie, no to najprawdopodobniej sobie dopowiedzieliśmy. Jeszcze chciałbym przejść tam na górę i zobaczyć właśnie, czy tutaj też się tworzą. O, bo zobaczcie, ten pociąg fajnie sobie tutaj jedzie. Elegancko. W ogóle teren mi się bardzo podoba, trawa mi się bardzo podoba, jak to wygląda. Dobra, i teraz tutaj sprawdźmy. O, jest jakaś kałuża. No więc domniemywam, że te kałuże tworzą się tylko i wyłącznie na asfalcie. I podejrzewam, że one się tworzą tylko w tych samych, zawsze w tych samych miejscach. Tak więc, jeżeli macie gdzieś w okolicy swoją taką lokalną kałużę, to więc możecie się spodziewać, że ona w momencie, kiedy deszcz zacznie padać, po prostu się będzie tworzyła w tym samym miejscu. Dobra, tak więc to jest moja lokalna kałuża. Zobaczę, czy na moście tworzą się kałuże. Niby tu jest asfalt, ale nie widzę. Być może się tworzą, ale ja przynajmniej tutaj nie widzę. Fajnie ten asfalt wygląda, taki popękany jest. Bardzo mi się podoba. Dobra, to teraz może przyspieszymy sobie ten czas i sprawdzimy, co się stanie w momencie, kiedy ten deszcz przestanie padać. Tak więc zaraz sobie sprawdzę na prognozie pogody, jak długo będzie tutaj ten deszcz. Dobra, czyli do 15? Nie, przepraszam, do 14. Czyli tutaj trzeba będzie przyspieszyć dosyć mocno ten czas. Dobra. Oczywiście mamy tutaj dźwięki, które... O! No w tym momencie to nawet jest już, zaczyna się dziać fajnie. Jak gdyby tutaj niebo się trochę spóźniło z tym deszczem. No teraz rzeczywiście już wygląda fajnie. Tak więc podejrzewam, że kiedy niebo się dostosuje do tego deszczu, to on przestanie padać. Tak niestety może być. Dobra, lecimy z tym czasem szybciej. Jak wygląda niebo? Niebo wygląda ciekawie już teraz, niż przed chwilą jeszcze. Dobra, o, do godziny 14, tak? Zobaczymy. Czy będzie to idealnie o godzinie 14? Bo tutaj wszystko jak w szwajcarskim zegarku działa. Dobra, zobaczymy.
No teoretycznie, dobrze mówiłem? Chyba o 14. Mam nadzieję, że tak będzie. Jeszcze, nie chcę tak przyspieszyć. O właśnie. No i widzicie, kałuża zakończyła żywot. Co prawda deszcz jeszcze pada, to jest dosyć ciekawe. Zobaczcie, deszcz pada, ale kałuży już nie ma. Czyli kałuża jest bardziej słucha się prognozy pogody niż temu, co tutaj jest. Wcześniej pojawiła się 2 minuty przed rozpoczęciem opadów, powiedzmy. No a teraz widzicie, pada dalej, ale kałuża znikła. Nie wiem, zobaczę, może to ta kałuża stąd, a może ta moja kałuża, przy której na samym początku stałem, jeszcze jest. Nie, nie ma jej. To jest dosyć dziwne, no ale że deszcz jeszcze pada, ale kałuży już nie ma. Tak więc jest to taki dosyć fajny feature. Jest to pierwsze podejście, być może w przyszłości będzie to jeszcze, mam nadzieję, będzie to jeszcze rozwijane i w przyszłości naprawdę to będzie fajnie wyglądało. Tyle, jeżeli chodzi o rozmowy o pogodzie na dzisiaj. Pozdrawiam, Anton.